Witam, z tej strony Jarek Tomczak. W dzisiejszym materiale chciałbym Wam pokazać, jakie możliwości daje Clip, jeżeli chodzi o diagnostykę układu klimatyzacji. Na serwisie mamy Lagunę dwójkę. Klient zgłosił się do nas z taką usterką, która miała polegać na tym, że nie załącza mu się drugi bieg wentylatorów. W sterowniku silnika nie było takiego błędu, podobnie w układzie klimatyzacji, dlatego poprzez funkcje diagnostyczne wywołaliśmy możliwość włączenia wentylatorów na dużą prędkość. Auto przeszło test wzorowo, także tutaj nie upatrywalibyśmy problemu. Jeżeli chodzi o możliwości diagnostyczne i podgląd parametrów, to tak jak zobaczycie na rzutach, które Wam przedstawię podczas tej prezentacji, są naprawdę bogate. Takim jednym z częstszych problemów w tych autach jest problem z regulacją nawiewu ciepło-zimne. Pozycja PR020 i PR021 pokazuje nam, w jaki sposób ustawione są klapy w mieszalnikach. Ustawienie 0 mówi nam o tym, że klapy są otwarte i dmuchają zimne powietrze. Pozycja 100% mówi nam o tym, że klapy otwarte są w kierunku dmuchania ciepłego powietrza. Podglądy parametrów, temperatury na zewnątrz, w środku, w parowniku. One też są bardzo przydatne podczas diagnostyki, jeżeli wiemy, jak je wykorzystać. Oraz możliwość testowania silniczków regulujących ciepło napływającego powietrza do auta bądź zimna. W zależności od tego, czy badamy układ klimatyzacji, czy podgrzewania. Możliwości jest całkiem sporo i jest to wykorzystywane naprawdę w szerokim zakresie. Jeżeli chodzi o to konkretne auto, okazało się, że układ nie działał w sposób wydajny z uwagi na to, że brakowało czynnika chłodzącego. Uzupełniliśmy ten czynnik, zbadaliśmy temperatury na wyjściu z kratek wentylacyjnych, odgrzebiliśmy cały układ, włożyliśmy nowy filtr przeciwpyłkowy i w zasadzie układ działa w sposób wzorowy, tak jak podaje producent, spełnia wszystkie parametry.
Gdybyście byli zainteresowani konsultacjami związanymi z diagnostyką za pośrednictwem klipa lub bylibyście zainteresowani zakupem takiego urządzenia, to piszcie w komentarzach pod tym materiałem, ewentualnie bezpośrednio do mnie na maila. Adres mojego maila jest zawsze w opisie materiału na YouTubie. Zachęcam do subskrybowania tego kanału, zachęcam do lajkowania tych filmów. Jeżeli będę widział, że tych wyświetleń pojawiają się nowe wyświetlenia, tych wyświetleń będzie coraz więcej, to na pewno będę kontynuował serię związaną z klipem i diagnostyką Renówki czy jakichś innych samochodów, które możecie klipem obsłużyć, bo nie tylko Renault czy Dacia, ale również jakieś inne marki, które mają coś związanego z Renault, można obsłużyć klipem. Dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam, cześć.